Witaj w kolejnym odcinku na kanale Alpha Mind Essence. Dzisiaj przychodzę do Ciebie z odpowiedziami na najczęściej zadawane pytania, które padają od moich klientek. Jest to jak najbardziej naturalne, że osoby, które nigdy wcześniej nie korzystały z hipnozy, nie były na sesji hipnoterapii, mają oczywiście takie pytania i świetnie, że chcą się też tym podzielić. Te pytania w pełni powinny być zaopiekowane, tak żeby osoba, która przychodzi, która zaczyna współpracę, po prostu wiedziała, na co się pisze. I możemy sobie już powoli zacząć. Pytanie numer jeden, które bardzo często się pojawia, to takie zapytanie, a co jeśli nie wejdę w trans hipnotyczny, w ten mityczny, magiczny trans hipnotyczny? Moja odpowiedź jest taka, że <laughs> trans hipnotyczny to jest tak naprawdę naturalny stan, którego doświadczamy każdego dnia. Każda osoba, która potrafi zasnąć, potrafi zmienić fale mózgowe i wejść w trans hipnotyczny. Mamy różne poziomy, jeśli chodzi właśnie o te fale mózgowe. Z poziomu fal alfa działamy każdego dnia, czyli to jest na przykład tak jak teraz. Ja tutaj zastanawiam się, co mówię, gdzieś tam sobie coś zaplanowałam. To jest takie normalne funkcjonowanie, jakie mamy na przykład w pracy, jak coś analizujemy, jak o czymś myślimy i tak dalej. Później kolejne fale to są już fale alfa, czyli najpierw były beta, teraz mamy alfa. To są fale, w których już możemy powiedzieć, że wchodzimy sobie w trochę wolniejszy tryb, czyli na przykład jak sobie medytujemy, uprawiamy mindfulness, jesteśmy na przykład w stanie flow, już nie musimy aż tak bardzo kalkulować, nie musimy się zastanawiać, analizować i tak dalej. Trzecie fale, które już są bardziej odpowiednie do współpracy z hipnozą podczas sesji hipnoterapii, to są fale teta. I to są właśnie takie fale, które już nieco zapraszają nas do tego przedsionka między jawą a snem, ale jeszcze nie wchodzimy tam w sen. Więc to są już takie fale, które pozwalają przede wszystkim skupić się na przykład na sobie, zagłębić się do swojego wnętrza i po prostu nawet odbywać różne podróże, czy to powiedziałabym coś jak podróże astralne, czy jakieś bardziej odjechane duchowe podróże. Myślę, że bardziej w tym obszarze zaczyna się to wszystko już pojawiać. Tak, więc generalnie każda osoba, która potrafi wejść w stan spania, potrafi również mieć taką sesję, która jest typowo oparta na hipnozie. Żeby też powiedzieć, jak te naturalne stany wyglądają, to też może być taki moment, gdzie ty na przykład jedziesz samochodem, jedziesz z punktu A do punktu B i ta podróż trwa jakąś tam chwilę, jakiś czas Dojeżdżasz na miejsce i zdajesz sobie sprawę, że w sumie to nie wiesz, jak tam dojechałaś. Czyli to było bardziej na takim autopilocie, w międzyczasie przemyślałaś, jakie sobie paznokcie zrobisz, co kupisz jutro, nie wiem, na obiad, jaki, jaką sukienkę sobie potrzebujesz kupić i tak dalej. Czyli gdzieś tam ta nasza uważność się skupiała w innym miejscu, a my mimo wszystko na autopilocie dojechaliśmy. To jest dokładnie ten sam moment, gdy na przykład zaczynamy czytać książkę, jesteśmy dziesięć stron dalej i zdajemy sobie sprawę, że właśnie myślimy nad tym, jak ma wyglądać nasz kolejny biznes, a nie czytamy ze zrozumieniem tego, co jest przed nami. Tak więc, jak widzisz, to wszystko to są naturalne stany. Owszem, istnieją też na przykład specjaliści, którzy za pomocą hipnozy usypiają do operacji. Ja taką specjalistką nie jestem, w ogóle mnie to nie kręci, nie znam się na tym, nie byłam z tego szkolona, to jest w ogóle inna dziedzina. Plus też z tego, co czytałam kiedyś w książkach, trzeba też być po specjalizacji jakiejś lekarskiej i tak dalej. Więc tutaj podczas sesji hipnoterapii, która jest związana z mm, ukierunkowaniem na rozwiązanie jakiegoś problemu, my w ogóle nie doprowadzamy do spania. Więc tutaj nie ma czegoś takiego, że połączymy się na sesji online i nagle ty będziesz chrapać, ja będę coś mówić nad twoją głową, jakieś afirmacje, wezmę za to pieniądze i to nie działa. To w ogóle nie w tą stronę. Jak już jesteśmy przy spaniu, dużo osób pyta się, czy, czy to właśnie będzie na takiej zasadzie, że ktoś śpi. No nie. Hipnoterapia, taka, którą ja prowadzę, ona polega na komunikacji. Owszem, masz zamknięte oczy, żeby skupić się bardziej na tym, co jest w tobie, co jest w środku, ale nie doprowadzamy tutaj do spania, dlatego też do sesji warto być po prostu wyspanym. Nie trzeba od razu rano tej sesji po przebudzeniu ro- robić, ale dobrze jest mieć w miarę naładowane baterie, żeby też się nie rozpraszać i żeby nie zrobiło się zbyt wygodnie. Chociaż nie zdarzyło mi się, żeby ktoś na sesji online, czy nawet na żywo, jak jeszcze takie prowadziłam w Krakowie, na żywo w sensie face to face, nie zdarzyło mi się, żeby ktoś zasnął. My tutaj cały czas się komunikujemy, rozwiązujemy problemy, pracujemy z podświadomością, sprawdzamy, jakie są emocje i tak dalej. I tutaj tyle się dzieje w środku tej osoby, jak prowadzę ten proces, że nikomu się za bardzo nie chce spać, bo jest co robić. Więc nie ma takiej opcji, żeby tutaj zasypiać. Jeśli ktoś faktycznie byłby turbo zmęczony, nie spałby trzecią noc, co od razu bym też powiedziała, że nie ma sensu wtedy robić sesji, no to okej, to siłą rzeczy z naturą nie wygramy, ktoś mógłby zasnąć, ale nie prowadzi się sesji, jak ktoś jest skrajnie wyczerpany, czy ma jakieś problemy zdrowotne, które nie pozwalają po prostu mu się zregenerować i być w miarę taką osobą wypoczętą umysłowo.
Kolejne pytanie. Dlaczego mam zamknięte oczy podczas sesji? Dlatego tak się dzieje, ponieważ skupiasz swoją uwagę do środka. I jak odetniesz sobie jeden kanał postrzegania świata, odbierania świata, czyli wzrok, no to to skupienie jest po prostu bardziej zawężone. Dużo osób też pyta, czy może być tak, że oni tych oczu na przykład nie otworzą, albo jak otworzą, to się seans zepsuje. Ostatnio na sesji klientka potrzebowała napić się wody, co jest turbo normalne, nie ma w tym nic złego, więc po prostu otworzyła oczy, napiła się, zrobiła kilka oddechów i wróciłyśmy do sesji. I tyle. I nic złego się nie stało. Sesja nie jest do wyrzucenia, nie jest do kosza. Wszystko dalej było ok. Pracowałyśmy jakby według zaleceń, według tego, co zaplanowałam na sesji. Więc y, oczy zamknięte tak, bo one po prostu pomagają, ale nie ma czegoś takiego, że tych oczu się nie otworzy, albo że jak ktoś otworzy, to już zepsuł sesję. Mm, nie idźmy w ogóle w tą stronę. Okej. Mm. Niektóre osoby też pytają o to, co się wydarzy, jeśli stracą kontrolę na przykład. Jak to jest z tą kontrolą? Jeśli ktoś mówi mi, że ma kontrolujący umysł, to mówię rewelacja, super, bardzo dobrze, będzie Ci jeszcze lepiej ta hipnoza po prostu działać, będzie się, nie wiem, lepiej transformować i tak dalej. Chodzi generalnie o to, że nie tracisz tutaj kontroli. To nie jest tak, że ja z kimś mam sesję, pstryknę palcami i powiem, dobra, teraz dajesz mi wszystkie dane dostępu do swojego konta, a jak masz jeszcze ukryte konta, to też masz mi powiedzieć. Nie, to tak nie działa. <laughs> Jakby tak działało, obawiam się, że nie prowadziłabym teraz YouTube'a, żeby edukować ludzi. Po prostu siedziałabym sobie pod palmą mm, i tylko pstrykałabym palcami i tak chodziłabym raz na czas, w zależności ile by mi się chciało, no to pewnie bym chodziła, pstrykała palcami, bym zabierała ludziom rzeczy. Więc tak to też nie działa, to jest totalny mit. Z tą kontrolą jest tak, że Twój umysł, on analizuje i tak, co się dzieje. My rozmawiamy podczas te-, tej sesji, to jest po prostu dialog, to jest przepracowywanie schematów, rozwiązywanie ich, rozumienie ich, praca z emocjami. Więc to jest proces, który jest dynamiczny. On może nie jest aż tak dynamiczny w słowach jak teraz, jak mnie słuchasz, bo jestem w falach typowo beta, więc jakby wiesz, to wygląda totalnie inaczej. Na sesji nie mówię tak do klientów, chyba że ktoś ma A D H D i tak jest preferowany styl mm, wprowadzania w trans i prowadzenia sesji, no to ja też umiem się do tego dostosować tak, żeby sesja działała najlepiej dla tej konkretnej osoby. To już jest inna bajka. Więc tutaj nie ma czegoś takiego, że tracisz kontrolę, że zasypiasz, że jesteś niemrawa, nie pamiętasz i tak dalej.
Wszystko po sesji pamiętasz, chyba że działo się aż tyle rzeczy, że jakby nie wiadomo, w co ręce włożyć, no to wtedy ja wszystko oczywiście mam zapisane, notuję najważniejsze rzeczy, <clears throat> bo na ich podstawie też prowadzę dalsze części sesji. Więc tutaj nie ma czegoś takiego, że nagle świat ci się odetnie i jakby nie wrócisz, nie wiadomo co robić i i tak dalej. To samo jest przy pracy online. Jeśli nawet wyrzuci internet, rozłączy nas, to też się nic nie dzieje. Ja zawsze tak technicznie mówię przed sesją, że jeśli by było tak, że na przykład przez trzy minuty nie słyszysz mojego głosu, mojego przytakiwania, nie pytam cię o coś, no to po prostu otwierasz oczy i patrzysz, co się dzieje. Jeśli jesteśmy rozłączone, łączysz się jeszcze raz, wracamy do tego, gdzie zaczęłyśmy, no i po prostu jedziemy dalej. Więc tutaj nie ma czegoś takiego, że ktoś nie wróci z tego transu, albo jak pracowaliśmy nad y, tematami z dzieciństwa, to że ktoś obudzi się w dorosłym ciele i będzie dzieckiem, które miało pięć lat i o którym rozmawiałyśmy w sesji. No nie, to tak też nie działa. Kiedy będzie widać pierwsze efekty? To zależy. Najlepsza odpowiedź ever. To <laughs> zależy. Wszystko zależy od tego, jakie jest Twoje zaangażowanie. Czy masz otwartą głowę do procesu? Na ile sobie pozwalasz też faktycznie przepracować pewne rzeczy? Na ile masz też gotowość? Tutaj też podświadomość, ona zawsze pokazuje to, na co mamy gotowość. Więc jeśli to na przykład jest Twoja pierwsza sesja i masz jakieś takie obawy, stres, nie wiesz, jak to wygląda, to też niekoniecznie będzie tak, że podświadomość od razu gruby kaliber zrzuci i na zasadzie dobra, radźcie sobie z tym. Może tak być. Wtedy moja ekspertyza tutaj wjeżdża i to jest moim zadaniem, żeby to wszystko ogarnąć, żeby pomóc, żeby poprowadzić osobę, no bo też za to ktoś mi płaci. Natomiast ym, działa to po prostu w taki sposób, że efekty są zależne. Czyli jeśli mamy sytuację, która jest typowo jakaś taka stresowa, to nie jest jakiś taki mocny schemat, który mamy od dwudziestu lat i nic nam nie pomaga, no to bardzo często po jednej sesji czuć ulgę, może to są dwie, trzy sesje w zależności, bo też każda sesja po prostu na końcu widać, w jakim momencie jesteśmy, co jest jeszcze do zrobienia. Przynajmniej widać, no bo mam z tym doświadczenie, więc umiem to określić. Natomiast nie jestem w stanie przed sesją komuś powiedzieć, dobra, w tym problemie to na pewno jedna sesja jest zrobiona. Jeśli, jeśli problem jest bardziej złożony, dzieje się tam dużo, jest dużo wątków, które musimy zaopiekować, tematy rodzinne, tematy z dzieciństwa, czasem to są tematy wcieleń poprzednich, można w nie wierzyć albo nie, ale jeśli to się pokazuje, to ja po prostu biorę to na warsztat i z tym pracuję, bo jeśli podświadomość coś takiego nam wyrzuca, to znaczy, że to jest dla niej jakiś symbol i to jest ważne. A czy to miało miejsce, czy nie miało, nie ma to większego znaczenia. Ważne jest to, o co tam chodzi i jakby jak to na nas też wpływa.
Co muszę dać od siebie, żeby sesja zadziałała? Tak jak wspomniałam, otwarty umysł, spokój, mm, zaangażowanie, też takie zaufanie do drugiej osoby, że przychodzisz do osoby, która umie Cię poprowadzić, która zawsze Ci pomoże w tym procesie, która Cię tam nie zostawia samą, więc to są takie podstawowe rzeczy. Ktoś może powiedzieć, ok, jeszcze pieniądze. Jasne, pieniądze są ważne, bo to jest też wymiana. Ja też pracuję, oczywiście musiałam się wyszkolić, więc wiadomo, to jest też moja praca, ta wymiana energetyczna jest, ale to nie jest na zasadzie tylko, że ktoś rzuci mi dolarami na stół i powie, dobra, pstrykaj palcami, ma być zrobione. To jest praca, praca wewnętrzna, proces, hipnoterapia, terapia. To czasem po prostu trwa, to czasem zajmuje trzy sesje, czasem pięć i trzeba po prostu o tym pamiętać. Ale wszystko zależy od tego, jak ta sesja będzie poprowadzona, co jest do przepracowania, czy robi to osoba kompetentna, czy ma też dobre wyniki, czy zajmuje się w ogóle tym problemem, z którym przychodzisz. Ja mam na przykład tak, że nie pracuję z wszystkimi możliwymi problemami. Z dniem dzisiejszym szesnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego nie pracuję na przykład z alkoholizmem, z narkomanią, z nadużyciami jakimiś seksualnymi i tak dalej. Więc to nie jest moja nisza. To, to jest coś, co mnie nie kręci, więc no nie będę też specjalistką od wszystkiego, bo tak jak mamy osobno kardiologa, osobno okulistę, no to w hipnoterapii jest podobnie. Są specjaliści od niektórych rzeczy, innych rzeczy oni po prostu nie biorą, więc myślę, że warto wybrać sobie osobę, która ma realne osiągnięcia z Twoim problemem, umie Cię przeprowadzić w tym procesie, no i jakby żeby to wszystko miało ręce i nogi. Dobrze, czy to bezpieczny proces? Tak, hipnoterapia jest bezpiecznym procesem. Tak jak Ci powiedziałam, hipnoza jest naturalnym procesem, więc to nie są jakieś czary mary, to nie jest pstrykanie palcami, kogoś wycina. To jest o tyle bezpieczny proces, bo Ty jesteś w kontroli. Kiedykolwiek chcesz, otwierasz sobie oczy, cały czas ze mną rozmawiasz, więc tutaj nie ma czegoś takiego, że można na przykład komuś coś mówić. Wyobraź sobie, że na przykład medytujesz, słuchasz sobie jakiegoś nagrania audio od ulubionej joginki. Ona w pewnym momencie mówi do ciebie i teraz zamieniasz się w pingwina, masz różowy strój na sobie. To jest pingwin w różowym stroju. A ty masz takie <laughs> what? Co? <laughs> Nie bardzo. Rozumiesz? To nie jest tak, że ja mogę ci wmówić coś, czego ty nie czujesz, co nie jest twoją wartością, nie jest twoją prawdą. Tak więc, no nie, nie wmówię ci, że jesteś pingwinem w różowym wdzianku. Mogłabym spróbować, ale po co? Po co? Okej, i to było Chyba sześć albo siedem pytań, może pięć, bo niektóre połączyłam. Więc na razie dzisiaj zostawiam Cię z odpowiedziami na te pytania. Jak jeszcze coś mi wpadnie do głowy, to najwyżej nagram drugą część. Oczywiście jak jest jeszcze coś, o czym chcesz porozmawiać, to napisz w komentarzu, zostaw serduszko, follow. <laughs> Jeśli będziesz chciała się umówić na sesję, popracować, to znajdziesz mnie albo na Instagramie Alpha Mind Essence, albo tutaj gdzieś pewnie też w opisie tego filmu wrzucę linka, tak żeby się bezpośrednio ze mną skontaktować, umówić na taką godzinną rozmowę, gdzie sprawdzimy w ogóle kontekst Twojego problemu, zobaczę, czy to jest coś, z czym realnie mogę popracować, powiem Ci, jak pracuję i jak się zdecydujesz, to zaczynamy współpracę i jedziemy wtedy z tematem. Dobrego, pięknego dnia i widzimy się w kolejnym wideo.